Cześć, tutaj ja, Playing Scorpion. Możecie się zdziwić, że teraz jest tu wąż. Jak raczej ten odcinek, no mój pierwszy film, na którym gram węża, nie był jakiś taki może bardzo ciekawy. Ale dzisiaj postanowiłem, że zrobię tak, że jak za każdym razem, kiedy wygram w jakąś grę albo lub przegram, to zmieniam grę. No to będzie trochę, nie wiem, czy ten odcinek będzie fajny, czy tak nie fajny, ale to na razie zobaczymy. Taki miałem pomysł, no więc tak robię. Dobra, dobra, zaczynamy. Dobra już. Te ustawienia, też jak pokazywałem na pierwszym odcinku, zupełnie, że dobra, już mnie nie obchodzi, dam byle co. To nie wiem, co to robi, ale dam. To. Mapę tą dużą. To. Kolor. Nie obchodzi mnie jaki, dobra, tak. Gramy. Co? Co to jest za dziwny tryb? Jakiś dziwny, nie sądziłem, że w tej grze coś takiego jest. Też ja się trochę waham, czy ja tu w ogóle zginę kiedykolwiek. Co to jest? Co? Co to? Jakie to jest dziwne. To jest jakieś lustrzane odbicie moje. Dziwne. To chyba O! Jezus! Co tu się dzieje? Ja chyba w to będę grał wiecznie. Ja nie wiem, czy jak to jest możliwe, że tu zginę. A, bo tam chyba jest taki dodatkowy ogon, który się wydłuża razem ze mną. Okej, no to trochę zły tryb wybrałem. To będzie grał bardzo długo. Ach. Jeśli za długo będzie też, to ja automatycznie to zmienię. Albo specjalnie umrę. Dobra. Już nie chcę się w to grać, chcę umrzeć. A ciekawe, czy ten ogon ma jakiś koniec. Dobra. Albo wiem, kiedy też... O, no i umarł, ale to nie... Od razu mówię, że to nie było specjalnie. To było przez przypadek. Idziemy dalej. Dobra, teraz wybrałem Mario Run. Bo to w sumie było w drugim odcinku. Nie wiem, znaczy może już nie będę tak robił, że tak jak kręciłem odcinki, czyli że trzeci to będzie Plan 2 1, tylko tak w przypadkowej kolejności już będę robił. Bo jak to nie ma niespodzianki, jaka to będzie gra. Chyba że ktoś spoileruje sobie przewijaniem. Okej. Dobra, jak zginę to... O, ale nie, bo to jest bańki jeszcze. Więc tak, szybko tutaj nie zginę. A jak też wygram, to też zmienię grę. Okej, duży. Jestem duży, super, więc chyba nie zginę. Wydaje mi się, że nie zginę, tylko wygram. Okej. Okej. Ty gumba padasz. Okej. Wystrzeliwuję się z armaty. I tu na ten pieniążek. O nie, nie udało się ten pieniążek. Ale co mnie tam chodzi pieniądze? Znaczy wiem, trochę nie mówię. Tak jak zawsze mówię, bo zawsze to mówię pieniądze, pieniądze, uwielbiam pieniądze, czy coś takiego. Nie, ja tak nie mówię, ja mówię inaczej. O, wygrałem. Jak widzicie, teraz jest Mr.
Jednak nie ma muzyki, są same sound efekty. To można wreszcie skupić się na tych sound efektach. Ostatnio nie zginąłem. To może niedługo zginę. Znaczy nie, nie będę ginąć specjalnie, bo to by było bez sensu. Ale mogę specjalnie uderzać o innych wrogów. Co? Co to było? Ja się... O, okej, każdego wroga widzę, będę się uderzał. Jak ja mam tych wrogów, to oni giną. To znaczy głupie. O nie, nie, tych nie na dole. Już flaga. Będę zaraz jak totalny noob. O nie, o nie, o nie, o nie! To jest Mr. Maker Run Level Editor. I teraz gramy. To będzie ostatni. To będzie ostatni już na dzisiaj, ponieważ telefonu mam, jak widzicie, 9%. Mimo że się ładuje, ponieważ gram, zużyłam. Ale też, no, zawsze mam długie filmy. Mogę mieć, nic nie stanie, jak będę miał jeden krótki. Znaczy, no dobra, mam trochę krótkich shortsy. A dobra, już nie będę przedłużał. Wygrałem! W tym odcinku to na tyle. Nie wiem, co będzie w następnym odcinku. A tak w ogóle to nara. Oczywiście zostawcie lajka i subika. Musicie to zostawić. Sklepik. Przypadkiem czy sklep... Ej, nie no, dobra, już nie będę nic kupował w sklepiku. Nara, nara, nara. Dobra, więc nara. Przygotujcie się na narę.